No, spotkanie nierówne, co pokazuje wynik. Niestety praktycznie po tej stronie, gdzie teraz stoimy, każda z drużyn wygrywała swoje sety do tiebreaka i Resovia przechyliła szalę na swoją korzyść. Z czego to wynika, ciężko mi powiedzieć. Nie ma co tutaj się tłumaczyć początkiem sezonu, tylko trzeba po prostu pracować, żeby w następnym meczu było lepiej.
Dużo błędów własnych, takich, które no nie przystoją zawodników na tym, zawodnikom na tym poziomie. Niestety, no, może były one ukryte, bo były w takich pierwszych momentach setów, ale miały wpływ na, na, na rozwój w dalszej części. W każdym secie, w którym osiągaliśmy przewagę, grało nam się łatwiej. Te, które źle zaczęliśmy, niestety, niestety no nie, nie poszło nam najlepiej.
We wszystkich z tych setów początek ustawiał całego seta i mimo tego, że w tych, które my wygrywaliśmy, Resovia próbowała gonić, w tych, które oni wygrywali, my próbowaliśmy gonić, to nikomu tej sztuki dokonać się nie udało i to było bardzo trudne.
Mariusz jest cały czas Mariuszem, powiedziałem, i w jakikolwiek tylko nam sposób przyjdzie do głowy go wykorzystać, a będzie to mogło być skuteczne, tak będziemy z niego korzystać.
Ja jestem przekonany, że my jesteśmy w stanie w tym składzie grać bardzo dobrą siatkówkę i nie mówię, że ona tutaj była dzisiaj zła. Resovia postawiła trudne warunki. Tutaj zawsze gra się bardzo trudno. Jest to zespół, który jest mistrzem Polski, także my ich gonimy i my tutaj aspirujemy do odebrania im tytułu, nie oni nam.